Konfiguracji.
Dzień dobry. Witamy w słonecznym Świętokrzyskim. Chyba.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, ale zaraz będzie.
Kupiłem ten samochód za pieniążki z YouTube'a. Proszę ja ciebie. Kia Ceed, tak? Ceed? No, widzisz, powodzi się, kolego.
Seat jak gdzie?
A ty co osiągnąłeś w życiu?
Proszę pokazać, tam jedzie lapierę z przodu.
Tak, pokażmy z bliska, siądźmy na dupie.
Zrobisz takie zoomowanie potem najwyżej.
Nie, bo właśnie nie mam zooma w GoPro.
Ale nie, możesz w programie potem, wiesz, lapier Boży.
Pytanie jest takie, co jest więcej warte, auto czy lapier? W sumie to jest dobre pytanie, czy rowery są więcej warte niż samochód?
No. No.
Tam są trzy rowery, nie? Lapier, Scott i ten.
Tak, tak. No i w środku jeszcze.
To łączna wartość jakieś 50 tysięcy będzie.
No to... Leon, parę słów przed zawodami. Jak się dzisiaj czujesz? Jak noga, jak emocje, jak rokowania?
Samopoczucie jest dobre, samopoczucie jest dobre. Kuba wprowadził tutaj nutkę stresu, ponieważ opowiedział nam o skarpie.
Bo spadamy wszyscy do kamieniołomu.
<laughs> Tak, o skarpie z kamieniołomem. Troszkę się zacząłem stresować, nie ukrywam, że w ogóle się nie bałem, ponieważ nazwa familii brzmi tak familijnie. Mówił, że z Jarkiem Szymowiczem będziemy żelki rzucać dzieciom, więc skusiłem się na ten dystans.
Musimy się jeszcze zatrzymać, panie, na stację.
Motyw spotkania z Jarkiem Szymowiczem mnie, nie ukrywam, zachęcił do pojechania do Daleszyc. Aczkolwiek okazało się, że to jest jedno wielkie kłamstwo i żadnego Jarka nie będzie ani żelek.
Ale żelki i dzieci będą.
Żelki dzieci będą? No to super. Zaraz tam trzeba będzie wstawić Dzień dobry Polsko.
Dzień dobry Polsko, witam Was w dniu dzisiejszym już po raz trzeci. Tym razem przemieściliśmy się do Podkarpacia, do Sędziszowa Małopolskiego na Podkarpaciu.
Także możesz tutaj wywiady zrobić z pasażerami z tyłu, ze Zwalem jako kierowca.
Ja medytuję właśnie, <laughs> także się nie nadaję do wywiadu.
Dobra, a tutaj pani zawodnik co powie?
Bardzo dobrze.
Ja jestem w tym momencie na etapie chodź na słówko.
Nie wiem, zobaczę, jak będę jechać.
No i tak to wygląda, tak właśnie wygląda Synergy Racing Team. Jakby jakiś tam jeszcze sponsor chciał się dorzucić, to zapraszamy.
O Jezus, Synergy właśnie się tu wypina, patrz.
Także zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy do naszych partnerów. Zaraz się zatrzymujemy w zielonym koszyku na zakupy. <laughs> Następnie pojedziemy na Teneryfę do hotelu.
Po banany.
Następnie wstąpimy do nowoczesnego sport, bo musisz kupić bardziej na mnie. Następnie, <laughs> nie, nie aż tak.
<laughs>
Następnie wstąpimy do nowoczesny sport po suplementy od Endurance. Najlepsza firma suplementów, człowieku, jak zaszyjesz, to się czuje, możesz poczuć jak Robert Karaś, ale jednak legalnie. Także mega fajna sprawa. Mega fajna sprawa, polecam, nie ukrywam. Co my tam jeszcze mamy? Mamy Sołek Cars, człowieku, jak ci się zepsuje auto, ta Kia była serwisowana tylko w Sołek Cars. W żadnym innym sklepie.
Wszystkie boki.
Najlepsze zakupy w zielonym koszyku.
No. Wszystkie boki.
Dokładnie, ja jeżdżę do zielonego koszyka, mam bardzo daleko, ale i tak jeżdżę, bo są takie ceny po prostu bez porównania.
Szczerze, to ja z Jarosławia aż dojeżdżam.
<laughs> Ja z Rzeszowa jadę do zielonego koszyka na zakupy.
<laughs>
Także tak to wygląda, kogo my jeszcze mamy? Mamy jeszcze jakichś sponsorów, nie?
Abus, abus. O.
Abus, człowieku, Kuba mówi do was tylko dzięki Abusowi, bo upadł na głowę i...
Tak. Tak.
I tłukło.
I tak cały czas.
I tak cały czas. Jak miał 2 latka.
I mama mu rzuciła abusa, żeby się nie bawić.
Właśnie. Jakbym miał 2 latka i obusę, to nie byłbym taki, nie?
Tak to znaczy jaki?
Jaki?
Jaki? Abus świetny, polecamy je. Mój abus jeszcze dociera. Dotrze na pewno w tym sezonie, kiedy dokładnie nie wiem.
A kiedy masz urodziny? Bo myśmy w piątek.
2 listopada.
O.
Możecie zrobić takie wcześniejsze. Ale Dzień Dziecka jest 1 czerwca.
O!
No.
Dzień dziecka to ty dzisiaj na trasie będziesz miał.
Jak będę żelki zbierał. Może na bufecie będą żelki. Ty, mądry kolarz wie, że Family to jest potężny dystans i tak naprawdę to tam jest prawdziwe ściganie, a ludzie jadą na fana czy mastera tylko po to, żeby w jakiegoś karasia się bawić, bo uciekają od prawdziwych męskich dystansów.
Każdy prawdziwy mężczyzna powinien raz w życiu pojechać na familię.
Dokładnie, z Jarkiem Szybowiczem piątkę zbić, to nie są tanie rzeczy, słuchajcie. Najlepsi kolarze jeżdżą Family, tak? Pan Tadek Dubil jakby startował, to również by pojechał na Family. Ej, patrzcie, jest profeska trochę, kurde, tutaj. Aż presja startować, presja startować. Policja jest, człowieku, stres dodatkowy. Ale Family, jest już numerek. Także lecimy do auta się przebierać i w ogóle. Słuchajcie, presja jest ogromna, presja jest ogromna. Kadrowicze są również, także jest grubo, jest grubo. Tu w tle kadra. No jest grubo. Jest kanion Boży, patrzcie. Skocik.
Ładny.
Pięknie to wygląda. Naprawdę jest imponująco, a tam w tle kadra Polski. Więc naprawdę jest obstawiony mocno wyścig. A ja w poszukiwaniu serwisu aktualnie. Mam nadzieję, że kogoś znajdę bez lipa. Także ja już przebrany w ogóle. No i będę się grzał powoli, chociaż jeszcze mam godzinę do startu praktycznie. Bo nie, już 40 minut, szybko to minęło. Zgrupowanie drużynowe.
Wszyscy gotowi.
Wszyscy gotowi. Nawet mój hamulec gotowy, a o dziwo. Coś pięknego. Za chwilę start. Kuba już czuje, jak go będą dzieci z familii wyprzedzać, rzucając mu żelki. I Jarek Szybowicz na jednym kole go wyprzedzi. Bez zadyszki. Michał gotowy zmiażdżyć kategorię fan. Karolina gotowa zmiażdżyć szosowe dróżki Świętokrzyskiego.
Dokładnie tak.
Tam dron, czyli jakiś lepszy filmowiec, ma większy budżet na pewno niż ja, bo go stać na drona. Tam karetka, 3 minuty do startu, czujecie presję? Patrzcie, jak tu jest profesjonalnie, czekajcie, zrobię nawrotkę. Patrzcie, ile w ogóle ludzi startuje, to jest szok. Autentycznie, to jest na dystans master chyba. A może już na familii się ustawiają, ciul wie. Ciężko powiedzieć, ale to będę musiał zaraz dołączyć, dlatego schowam GoPro. Patrzcie, tu jest sklepik. Profeska jak na Cyklokarpatach za najlepszych lat, prawie. Prawie. I love Daleszyce, tu podium, może tu stanę. Aczkolwiek powątpiewam. I tak to, słuchajcie, wygląda. Pięknie. Patrzcie, debiut Lapiera.
Pierwszy raz, zobaczymy, jak pójdzie. Dawaj, Kuba! To teraz ja, trzymajcie kciuki.
1 hour later.
Nie ma ludzi, można na chłodno podsumować, co się wydarzyło tak właściwie w tych Daleszycach. Słuchajcie, prawdopodobnie nie chcę żadnych wymówek tu robić, w ogóle patrzcie to mnie <laughs> rozpierdala. <laughs> Ale nieważne, nie chcę żadnych wymówek siać, kurde. Powiem tak, niedospane było dzisiaj, no bo ile ja spałem? 5-4 godziny czy coś takiego. Tak mnie po prostu tu nogi bolały, przy pierwszym sprincie tak mnie puściło, że masakra. No i zajechałem się, nie? Tu finiszują ziomy. No i po prostu pierwszy sprint i kuźwa coś w nodze szczeliło, nie wiem co. I reszta to już była walka z samym sobą, wszyscy mnie wyprzedzali, ale powiem wam tak. Jak się raz wkurzyłem na zjeździe, jak się puściłem na tym lapierze, ja pierdzielę, jak to idzie na zjazdach, nie? Dopracować technikę i człowieku, ja mogę wszystkich na zjazdach kasować. Jak się tym rzuciłem człowieku w pogoń. <laughs> Gdzieś tam pucharek nawet się chyba na Strawie pojawił z tego co widziałem. Ale strasznie na zjeździe się puściłem, bo już się wkurzyłem z tej bezradności, że w ogóle mocy dzisiaj nie krzesałem. Ogólnie powiem wam tak, coś kurde na początku z tą mocą było nie tak, w sensie czułem, że w ogóle nie mam siły dzisiaj, no i właśnie kurde, wiesz, tak sobie biorę żela, niewiele mi ten żel dał, szczerze wam powiem, także lipa, no ale jest jak jest. Dekorują tam w trakcie, ale to mnie nie dekorują, chłopaki już też przyjechali, jest Kuba, jest Michał, nie wiem gdzie reszta, lapiera trzeba umyć, także idę umyć lapierka. Jest z nami Adrian Czy.
Witam, witam.
Witam serdecznie. Jak wrażenia z trasy? Opowiadaj.
Wrażenia bardzo fajne, ale mostki mnie skończyły.
Nie, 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 zostań Filip, halo! Oj chuj, wywiadu nie będzie. <laughs> No a wracając, Adrianie, opowiedz wszystkim, jak przeleciałeś przez kierownicę na mostku.
To była bardzo piękna sytuacja. Niestety kierownica jest za szeroka.
Pokaż spuchnięte kolano. Porównajmy jako wykwalifikowany technik masażysta te kolana.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo, tak to wygląda. Już tutaj widać ewidentnie opuchniznę, anatomia palpacyjna. Jest gąbka, jest gąbka, niestety.
Dokładnie tak.
Ale spokojnie, weźmie lód Adrian i będzie jak nowy. A no w wyniku piąty Open było warto.
Oczywiście, że tak.
<laughs> Dla takich wyników warto ginąć.
Opłacało się. Dokładnie tak.
A tutaj jeszcze jadą zawodnicy. Mi poszło tak o widzowie. 10. w kategorii Open, szkoda gadać, szkoda szczępić ryja. W sensie Open wam podam, jak się dowiem, ile było osób, żeby nie było wstydu. <laughs> Ale jechało mi się tragicznie ogólnie. Potem wam opowiem więcej szczegółów. Lapier cały usyfiony. A tutaj jeszcze jadą goście, jakaś reprezentacja pyszna. Dawać, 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 go!
<laughs> Co on powiedział? Ja usłyszałem, ja mam sraczkę. <laughs> Ty żyjesz!
Drugim Adrianna Nemś, Sengam Sport Racing Team.
Gdzie byłeś? Co się stało? Stary, wygrałem Opena.
Zapraszamy Cię na pudło na miejsce drugie.
Ale od tyłu.
O Jezus Maria.
Co się stało? Kubuś.
I na miejscu pierwszym Zuzanna Świerczyńska, LKK Lud
Opowiadaj.
Nie no, fajnie mi się jechało, elegancko było.
Sławno.
To były DPM zrobione. Jest dobrze, ale widzę, że u was syfu było więcej na trasie niż tu.
Sprzęt. No, sprzęt nie zawiódł. O Jezu. O, tu to takie fajne się kręci, zimne.
To jest, proszę ja ciebie, soczek i woda. Ale poszli, ale finish. Aż zrobię po was GoPro. Albo nie, nie dogonię ich, nie. O, pan prezes przyjechał. Dzień dobry. Też taka tragedia jak u mnie?
Kapeć.
Kurde.
Wypadł mi kołek, który miałem włożony.
No.
Na miejscu drugim Przemysław Zagata,
No i niestety.
Unlucky sytuacja.
Zagi Bike.
Co?
Unlucky sytuacja, tak zwana.
No.
Ale widzę, że błoto, kurde, ile u was błota było.
No,
Kuba tak samo.
tak.
Co się tam działo? Ty, ja kojarzę tego pana naprzeciwko. On jest z Podkarpackiej Ligi. Aż się zacząłem stresować. To on mi mówił, żebym nie nagrywał trasy zawsze. Dawaj, Ula! 200 metrów! No i poszła. <laughs> Ciśnij, ciśnij!
To nie było wyścig, to było dojechanie do mety.
Dawaj! Gonią cię szybko, Aśka! Słuchajcie, wszystko co dobre szybko się kończy. Już po maratonie. Rowery zapięte, Ula zadowolona, jedyna na podium. <laughs> Każdy tak myślał w pewnym momencie. Jest lapier. Prawie bez rys, słuchajcie. Prawie bez rys. To jest rysa, ale to jest na szczęście na folii. Także spokojnie, nie wiem w którym momencie. Ale no tak to jest, niestety. Rozdziewiczony rower, można by rzec. Tu już kija odpalona. Kuba montuje rower. Pięknie mu to idzie. Nie ma co ukrywać. Karola tu stoi.
Niezmęczona.
Niezmęczona, ponieważ
Mamy Karol tutaj stoi.
też możemy to zaznaczyć. To jest człowieku, nie byle człowiek, organizatorka Cyklośrody z Asią. Asia. Ciśnij, ciśnij, ogień!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Podium w zasięgu, dawaj!
The next day.
Starość nie radość, młodość nie wieczność, słuchajcie. Tak teraz wygląda moja rehabilitacja po tych zawodach. Ścięgno mnie strasznie boli, nie było dzisiaj tego nauczyciela, który mógłby mi z tym pomóc. Także muszę sobie jakoś sam radzić. No i tak to wygląda, słuchajcie. Także <laughs> szybka rehabilitacja i widzimy się na następnych startach. Także to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli się spodobał, zostawcie łapę w górę i suba. Proszę mnie nie hejtować, że szukam wymówek, bo naprawdę mnie te ścięgna bolą i mam spuchnięte, ale nie będę pokazywał, bo jeszcze film dadzą 18+. Także to tyle, no i siemano. Zresztą tak naprawdę to wszystko udowodni wam ta przerażona mina Edwarda. On ewidentnie jest przerażony stanem tej nogi.